Trzeba w końcu to.
No trzeba to uruchomić, no.
No wiem, że to jest porządna rzecz, tylko widzisz.
Kurwa, czekaj. Gdzieś ty to podjął?
A dźwig 60-tonowy pan wcisnął hamulec, ja trochę stałem krzywo, no i wiesz, i go podgięłem, no.
Co? Dobra, dawaj w lewo, w lewo, w lewo. Moje lewo, twoje prawo.
No idę. No dobra, idę, no i co teraz?
Dobra, posłuchaj.
No, ale wiesz co?
Teraz mój plan jest taki.
No, mamy jeszcze praktykanta.
A gdzie ten praktykant się skitrał?
To jest, panie Bartku, to może tutaj Bartek stanie, ja stanę tam i on się tu wyprostuje, co?
Bartek, dawaj tu.
Tak, żebyś mnie w powietrze wystrzelił.
Bartek, posłuchaj. Słuchajcie, chcecie za 10 minut to skończyć? No to super. Bartek, dawaj, odwracamy to. To jest rura grubościenna, zakończona dwoma otworami, nazywana sztywnym holem. I to powinno być proste. I musimy to tak zrobić, żeby to było proste.
Ja to proponuję, żeby ten, co to zepsuł, to to zrobił.
No właśnie, stoi i się patrzy.
No to właśnie ja już tutaj staję.
No dobra, no dawaj, zobacz.
No i zobaczymy, no ale wy, no trzymajcie.
O.
O,
Jakbyście poszli i przynieśli sobie rurki, włożyli w ten, to by stało.
Ty,
to ja idę po rurę.
No, no.
jakbyście poszli sobie... Bartek, przynieś te rury.
No ja mam tu prostować, wy macie trzymać tam, to trzymajcie, no.
No to ten, co zepsuł, niech idzie.
Jak utrzymasz w ręku, to jasne.
Dawaj dwa łomy, raz, dwa. O, to jest, Bartku, dwie najważniejsze rzeczy w tym kraju, jakie przyniosłeś.
To teraz jakbyś z tamtej strony trzymał. To wystójcie tam, a ja tu muszę.
Nie, no tak, no dobra.
No, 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 no.
No,
O, widzisz, widzisz, widziałeś?
widziałem.
Widziałeś, o, widziałeś? Widziałeś? Ty. Widziałeś?
Podnosi.
Ty. A jakbyś tutaj teleskopem tu podjechał i stopą to pchnął? Podjedź teleskopem, może się...
Będę was lepiej obserwował, jak nic nie robicie.
I teraz tak, tylko ty byś musiał podłożyć z tej strony. Bartek, tak może, a ja bym może z tamtej. Podjeżdżaj, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj, proste.
Krzysiek spróbuje użyć stopy stabilizatora.
Podjeżdżaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj. Dobra, dobra.
Tomek, jak stoimy?
Harasz, dawaj, okej, dawaj.
To uważaj tam, jak to się obwinie, jak to pójdzie do góry.
Ja to się odsuwam.
Odsuwaj ta się. Odejdź do tyłu, odejdź do tyłu kawałek.
Dawaj. Dawaj. No. Dawaj. Dawaj. Dawaj.
Tomek, za mocno przeginamy na bok.
Tego mówię, podjechać trochę bliżej.
Dobra, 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 dobra.
Okręca się hol, widziałeś?
Co?
Okręca się. Ty, no trochę poszło.
Trzeba nieco przebudować konstrukcję. Tomek znalazł dwa solidne łomy. Za ich pomocą chłopaki ustawią hol pod odpowiednim kątem. Ta subtelna nóżka widlaka z łatwością może generować ponad tonę nacisku.
Trzymasz mocno opór ci tu stawia, czy nie?
No, no, no. Dawaj, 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 dawaj.
Ale nie jest.
Dawaj, no.
No trochę stawia, no.
Dajesz radę utrzymać?